Dzień dobry Państwu. Zaprosiła mnie pewna znajoma na działkę, aby pomóc jej skopać pod warzywa. Otóż w przerwie pomiędzy kopaniem muszę przecież złapać trochę oddechu. Postanowiłem coś nagrać o zawierzeniu sobie. Proszę Państwa, jest to bardzo łatwe zawierzenie w sobie. Pokazują się nawet na YouTubie istoty, które mówią o sercu własnym, o zawierzeniu własnej przestrzeni, że inaczej się nie toczy, jak zawierzenie własnej przestrzeni. I mają rację. Mam, u mnie w życiu jest tego dowód. Jak chodziłem na klęczkach, płakałem, co ja tu robię, co ja tu winny. Boże, nie mam pieniędzy, dlaczego rodzina się ode mnie odwróciła, dlaczego znajomi mnie kopią, opluwają, przecież ja im tyle prezentów dałem, tyle dobrego, a oni mnie kopią. Bo oczekiwałem, że świat zewnętrzny odwdzięczy się mi. Nie może się odwdzięczyć, bo nic ode mnie nie ma. Świat zewnętrzny dopiero da wtedy, kiedy zobaczy, że jestem suwerennym sam dla siebie, że wierzę sam sobie, że nikogo nie naśladuję, że ufam tylko sobie. Dlaczego? Dlatego, że każda dusza inkarnacyjna oszuka mnie na świecie zewnętrznym. Nie ma innej opcji, tylko oszustwo, kradzież i tak dalej. Dlaczego? Bo świat zewnętrzny ma taki charakter. Jeżeli on nic nie dostanie ode mnie, będzie mnie niszczył. A kiedy dostanie? W sercu przestrzeni. On sam zobaczy, że jestem bogaty. Jezus i wielu innych nauczycieli powiedzieli prosto: kto ma, będzie mu dodane, kto nie ma, będzie mu odebrane. I to się dzieje w tej chwili, jest to naocznie, dotykalnie. Widzicie Państwo, jeżeli wy się boicie wojny, boicie się Putina, wierzycie Ukraińcom i tak dalej, to to macie. Spotyka was to, co wy tworzycie zewnętrznie. Ale wystarczy, że zaufacie sobie w przestrzeni serca. Tam jest nasza ojczyzna, moja też, w przestrzeni serca. Z wiarą wam dano, a więc wierzyć tylko sobie. Dlaczego sobie? Bo jestem boską, nieśmiertelną istotą. Gdziekolwiek nie spojrzę, to jest moje dziedzictwo. To jestem ja w najmniejszym robaczku, ale Jam jest, którym jest, nie egoistyczne ja. Jestem w Trójcy Świętej, a więc w kreacji, w prasile. I tam jest moja ojczyzna, prasiłą. A więc jak to się obawia? Ano tak, że jestem spokojny, o nic się nie martwię, niczego nie potrzebuję, bo na co spojrzę, to mam, to moje dziedzictwo. I świat zewnętrzny daje mi, bo zostaję kreatorem. Ale jeżeli będę płakał i narzekał, tu nie mam, tu mi brak, tu potrzebuję, tu mi mówią, że należy medytować ogólnie i tak to będę tracił tylko energię. Nic nie dostanę, bo jestem w energii służący. Świat zewnętrzny czeka. I co ty teraz zrobisz? A wystarczy tylko zaufać sobie, nie mężowi, nie bratu, nie dzieciom, sobie. Jeżeli sobie ufam, to ufam swojej boskiej naturze, prawdziwemu Bogu żywemu w sobie. Jezus powiedział prosto, martwi niech idą do martwych, żywi są w żywych, martwi. Martwi to jeżeli wierzę w figury, w obrazy, tam szukam Boga zewnętrznego. Biorę udział w medytacji ogólnej, bo szukam Boga zewnętrznego. Co ja tworzę w medytacji ogólnej? Nic nie tworzę. Świat zewnętrzny i istoty martwe świata zewnętrznego odbierają mi tylko energię. Natomiast jeżeli wejdę do przestrzeni serca, do wnętrza i będę medytował z miłością na temat końca wojny na Ukrainie, błogosławił Ukrainę, błogosławił tych żołnierzy, którzy są, nieważne czy czyną, strzelają jedni do drugich, że się zabijają, nie złorzeczę, nie przeczę, a błogosławię. Błogosławię anteny G pięć, bo niektórzy mówią, że zabijają nas. To prawda. Inteligencja sztuczna zabija nas, czyli zamyka serce, stajemy się egoistyczni, a niektórzy umierają, bo nie dopuszczają ducha. Duch działa tylko przez serce, przez przestrzeń. Jeżeli mam otwartą przestrzeń na jedność w Duchu Świętym, w ten czas żyję jednością. Jeżeli patrzę tylko pieniądze, tylko jak najwięcej ziemi, najładniejsza biżuteria, no, to zamykam serce.
na przestrzeń. Serce jest wielkim twórcą, kreatorem. Nie ma większego. Rozum tworzy to, co serce mu podaje. Inaczej nie ma. I dlatego jest jak jest. Należy wszystko błogosławić. Wszystko. Bez wyjątku. Małych robaczki, mrówki, pająki, żmije. Co się da. Jest to wdzięczność dla kreatora, dla serca. Zgoda z kreacją. Proszę Państwa, może się okazać, jeżeli wrócicie do swojej przestrzeni serca, do swojej ojczyzny, że wasz sąsiad, którego tak nie lubiliście, jest istotą anielską, jest aniołem. Proszę Państwa, opowiadał mi kiedyś mój przyjaciel z Zakopanego, podróżnik i pisarz Jerzy Łatak, taką historię. Bulwersowało mnie to, Tadeusz, że mam przyjaciela, który jest alkoholikiem. Leży po rowach, po tego. Mówi, przecież on jest dobrym muzykiem. Pięknie gra. Grywał w, his- w filharmonii na skrzypcach. Dlaczego on się tak rozpił? I którejś nocy, przysz, nie wiem do tej pory, czy to sen, czy jawa, anioł mnie wziął za rękę i lecimy. Pokazuje mi planetę Ziemię, pokazuje mi różne aspekty mojego życia. I pokazał mi tego mego przyjaciela, jak leży pijany w rowie. Ja się pytam, Aniele Boży, dlaczego on tak pije? Przyjrzyj się dobrze. Co się okazało, że on jest bardzo bogaty, ma kochającą żonę, dobrą rodzinę, ma bogactwo niesamowite i zaczął pić z egoizmu, bo uważał się za coś lepszego. A ponieważ egoizm nie ma jedności, został sam i pije. I mówi, posłuchaj mnie teraz uważnie. On pokazywał to, czego ty się obawiałeś. Rozumiesz? Bałeś się alkoholików, bałeś się alkoholu, a więc on ci pokazywał, tak będziesz wyglądał, jak będziesz się bał alkoholu, jak będziesz poniżał alkoholików, jak będziesz to wszystko, to będziesz leżał w rowie. Zrozum, zaczniesz ich błogosławić.
I będziesz szczęśliwy. I mówi Tadeusz, zrozumiałem te przesłanie. Do tej pory nie wiem, czy to sen, czy jawa, ale uwierzyłem, zacząłem błogosławić. I życie mi się zmieniło. W cudowny sposób. Żyję w niebie. I proszę Państwa, jeżeli wy będziecie błogosławić Putina, wojnę na Ukrainie, uchodźców Ukraińców, wiem, że są większość z nich to oszukaństwo. Po prostu już próbują wyrzucić niektórych właścicieli z domów, ale nie w sądy. Błogosławić. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie w wojnie na Ukrainę. Wojnę, dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie szczypawki. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie teraz święta wielkanocne. Dziękuję Ci, Boże, za to, że pobłogosławiłeś moje życie Putin i tak dalej. W ten czas będziecie żyć w niebie. W ten czas odzyskacie pokój wewnętrzny. Nic innego. A jeżeli już chcecie medytować, to tylko w sercu. Użyjcie wyobraźni. Jak widzicie to ziemię, jako ziemia pokoju, miłości, dobrobytu, wspaniałości. Nie ma wojen, nie ma wojsk, nie ma złodziejstwa, nie ma kradzieży. Chodzicie szczęśliwi, długowieczni, powiedzmy żyć o pięćset, sześćset lat życia zewnętrznego. I tak się stanie. Mówię to, mówię to z własnej wartości. To, co urzeczywistniam, to, co przeszłem. Nie jestem kłamcą, nie rzucam słów na wiatr. Mówię, nagrywam ten film z troski o planetę Ziemię, o ludzi mieszkających na planecie, z troski o Ukraińców, żeby byli szczęśliwi, ale na okrągło błogosławię. Wesołych świąt. Dziękuję Państwu. Do widzenia.